Wyścigi M T B w Krośnie Odrzańskim. W najbliższą niedzielę na terenie strefy przemysłowej rywalizować będą zawodnicy w ramach czwartego Grand Prix województwa lubuskiego M T B Amatorów.
Osoby, które ukończyły przynajmniej szesnasty, szesnasty rok życia. Nie ograniczamy jak gdyby tej, tej górnej granicy wiekowej. Będą trzy główne kategorie, mianowicie mężczyzn Open, kobiet Open oraz kategoria seniorów.
Trasa wyścigu jest wymagająca i trudna.
Ja pamiętam wyścig sprzed paru lat, gdzie trasa była niesamowicie trudna, mocno zróżnicowana, a star- i startowali w niej tacy, którzy do dziś wspominają, bo byli to zupełnie amatorzy, ale do Krosna przyjechali, odważyli się wystartować. W tym roku, z tego co wiem, to trasa będzie troszeczkę inna, ale ci zawodnicy już wiem, że do Krosna przyjadą, jak pewnie cała czołówka, która bierze udział w Grand Prix.
Start i meta wyścigu znajdować się będą przy strefie przemysłowej przy drodze do Łochowic.
Już kilkuna, kilkudziesięciu zawodników zgłosiło gotowość udziału w tej imprezie. Myślę, że na starcie staną najlepsi rywalizujący ze sobą już od kilku miesięcy i że będzie to dobra impreza.
Początek wyścigu zaplanowano na godzinę jedenastą.